Who are you talking to?
It's work. It's Bob. They seem like a very nice person. Um,
My dad was this big, like, shipping magnate guy and owned, like, half of San Francisco, and I don't think he molested her commit suicide and Sure. Yeah.
Yeah, okay. I guess I'll see you tomorrow.
Ja sobie spokojnie jem i tu nagle przychodzi kurier. Mam podejrzenie, co to jest, bo dzisiaj widzę na Instagramie, że wszyscy dostają Igrzyska Śmierci. Możliwe, że to to. Chociaż wydawnictwo do mnie nie pisało, że mi to wyśle, więc nie wiem. O my g! Jaki słodki worek. Patrzcie. Miałam taki na W F w podstawówce. Taka buteleczka. pięćdziesiąte Głodowe Igrzyska. Jest i ona! Wszyscy tak bardzo się jarają tą książką. Ja powiem wam szczerze, że nie jestem jakby w tym całym szale, bo nie czytałam Igrzysk Śmierci. Więc może w końcu przyszedł na to czas, żeby przeczytać mm, całą tę serię.
Czekała na mnie przy drzwiach jakaś paczka. Więc sprawdźmy, co to. Ale ja wiem, co to. O, już wiem. Tak, Albatros, to ja wiem. Bo dostałam ostatnio takiego mega dziwnego maila, że Albatros ma jakąś akcję kamyczkową i że wyślą mi książkę i do tego kamyka pomalowanego i mam... Sorry, że tak patrzę tu i tu, ale nagrywam na dwa urządzenia. I mam tego kamyka posłać w świat i dać to na jakąś grupę kamyczkową. E, tak, <laughs> dobra, zobaczmy, co to za książka. Podążaj za księżycem. O, <gasps> jaka piękna! Ma różne ilustracje. Jest. Czy jest ilustracja? O, jakie słodkie! Taka ilustracja jest. Mega ładna. Och, ten dzień jest intensywny. Po tym, jak poszłam na siłownię, zorientowałam się dość przypadkowo, trafiając na wiadomość sprzed paru dni, że mam o dwunastej trening pilatesu trenerski, czyli gdzie ja ćwiczę. I zorientowałam się, kończąc siłownię już. A ja robię dość mocne treningi siłowe i dość mocne treningi pilatesu, więc one razem w odstępie godzinnym od siebie to jest dramat. I właśnie takie coś przeżyłam dzisiaj, bo o jedenastej skończyłam siłownię, a o dwunastej już byłam na pilatesie. Ale było super. Czuję się naprawdę o dziwo bardzo dobrze. Więc tak, teraz jest czternasta czterdzieści, ja już robię sobie obiad i o piętnastej trzydzieści idę na pilates, znowu w sensie jadę na zajęcia już, które prowadzę do dwudziestej. Ale dobrze, co ciekawego czytam? Czytam Balladę jednej nocy, jestem na początku. To jest książka Mateusza Cieślika z wydawnictwa Must Read. We współpracy właśnie z wydawnictwem Must Read powstaje ten vlog. Jestem bardzo ciekawa tej książki, ponieważ um, tutaj mają się wydarzenia rozgrywać właśnie jednej nocy. I trochę mi to daje vibe Nasz ostatni dzień. A ja bardzo lubię Nasz ostatni dzień Adama Silvery, więc mam nadzieję, że tutaj będzie tak samo. E, zaczęłam czytać i naprawdę styl mi się podoba, jest bardzo lekki. Młodzieżowy oczywiście, bo jest to książka młodzieżowa. E, ja teraz za bardzo po młodzieżówki nie sięgam, natomiast tej daję szansę. I spośród wszystkich gdzieś tam propozycji współpracy młodzieżowych, jakie dostałam, wybrałam właśnie tę książkę, bo naprawdę jestem jej mega ciekawa.
I jak już dojdę do połowy, to troszkę Wam więcej o niej opowiem. Nie będzie to jakaś mega długa lektura, bo sama książka ma niecałe trzysta stron, więc szybko ją się przeczyta. Pewnie na jeden wieczór by była idealna, ale ja sobie to rozłożę trochę na dłużej. Skończyłam też czytać Nasze nieskończone życia i powiem Wam, że tutaj mam mieszane uczucia, w sensie pozytywne, nie negatywne, żebyście mnie źle nie zrozumieli. Natomiast jest to książka, o której ja dość szybko zapomnę, ale dała mi to, czego oczekiwałam, bo dobrze się przy niej bawiłam i właśnie tego chciałam. To, co mnie do niej przekonało, gdy jeszcze jej nie zaczęłam czytać, to zdanie, które jest na tyle książki, czyli kochali się w setkach wcieleń, zabijali w każdym z nich. Więc ja już tu mówię, okej, dużo wcieleń, wspomnienia i jedna miłość. Więc brzmi to naprawdę fajnie i też wykonanie było bardzo fajnie. Bardzo fajnie tutaj został przedstawiony ten motyw i pociągnięty. To, do czego mogę się przyczepić, to są bohaterowie, bo są dość płascy. A to, co mi się bardzo podobało, to pokazanie więzi siostrzanej w obliczu choroby. Naprawdę przepięknie jest ukazana tutaj ta miłość i poświęcenie dla drugiej osoby. Więc wątek romantyczny może nie jest moim ulubionym, natomiast wątek miłości sióstr łapie za serce i w sumie nie mam jakichś większych przemyśleń na jej temat. Troszkę napisałam Wam w poście na Instagramie też, bo tam dla Was recenzowałam. Jeżeli lubicie takie romantyczne historie, troszkę z nutką dramatu i tragedii, no to myślę, że to może być dla Was. Natomiast nie oczekujcie tutaj nie wiadomo jak rozbudowanego świata, nie wiadomo jak rozbudowanej fabuły i bohaterów, bo też to nie jest ta książka i myślę, że też nigdy nie miała taka być. Więc tak, tyle na razie czytam. Tylko to. I jeszcze przeczytałam jedną książkę pod patronat, ale tu Wam nie zdradzę co. Mogę tylko zdradzić, że go wzięłam. To ja bym sobie może coś nowego zaczęła, jak tak mam tylko jedną zaczętą. Teraz co się w ogóle ze mną stało? A, mam jeszcze trawę zaczętą, na której właśnie stoi statyw z kamerą, więc nie będę tego ruszać, ale to jest ta powieść graficzna, którą już czytałam w poprzednim vlogu. Więc trawę bym sobie skończyła. To czytam i może bym sobie coś jeszcze zaczęła, tylko jeszcze nie wiem co. Jak coś wybiorę, to, to do Was wrócę, a teraz idę jeść obiad i lecę pracować. Hop. Całe ciało w bok i w żebrach się łamiemy dopiero jak cztery. Pięknie.
Zabawę, no. Ty lubisz nowego zabawę, tak. Ja nie mam.
Słuchajcie, niezbyt dobry kadr, ale chcę tylko powiedzieć jedną rzecz, którą zauważyłam w tej książce, bo czytam Balladę jednej nocy i akcja tutaj rozgrywa się w Bielsku Białej, czyli koło mnie, koło Żywca. Mega fajnie, zdziwiłam się, bo nigdy nie czytałam książki, gdzie akcja się rozgrywa blisko mnie.
Wiesz, dla nas to jest zajebiście. My się właśnie zastanawialiśmy, kiedy to pęknie, nie? Bańka.
Ten jest orzechowy. Różowe owoce, tak? To było napisane jakoś? Kolorowe.
Czerwone owoce.
Czerwone owoce. Dobra.
Mm, wygląda.
Mmm.
Mm.
Ten też spoko. Biała czekolada najgorsza. Cztery, trzy, dwa, jeden. Noga idzie prosto do litery L. Wraca do lustra.
Powiem Wam, że kompletnie, kompletnie nie spodziewałam się, że ta książka, czyli Ballada jednej nocy, to będzie właśnie taka historia. Przyznam Wam szczerze, że przeczytałam ten opis, gdy decydowałam się na współpracę przy tej książce i później już do tego opisu nie wracałam. Ale cały czas w głowie miałam to, że ma to być jakiś, jakiegoś rodzaju romans młodzieżowy, tylko poruszający bardzo ciężką tematykę, bo z opisu można to już wywnioskować, ponieważ mamy tutaj między innymi temat samobójstwa, e, czy uzależnień rodzica szczególnie, śmierci rodzica, choroby, więc tutaj jest naprawdę masa, masa ciężkich tematów. Ale myślałam, że gdzieś tam będzie przepleciony wątek romantyczny. Natomiast to, co tu dostałam, jest lepsze niż się spodziewałam. Oczekiwałam od tej książki mniej niż dostałam, więc jestem pozytywnie zaskoczona. Nie przychodziłam Wam mówić w trakcie jednak, bo się tak wciągnęłam, że chciałam po prostu całą ją przeczytać i zebrać wszystkie myśli i dopiero do Was przyjść, bo też nie ma co ją rozkładać na nie wiadomo ile update'ów, bo nie ma nawet trzystu stron. To, co jest fajne, to to, że cała akcja tutaj rozgrywa się w ciągu jednej nocy i normalnie macie godziny. Rozdziały są podzielone na poszczególne godziny, w których dana akcja się toczy, więc mamy tak naprawdę całą noc i pewne wydarzenia. Nasi główni bohaterowie poznają się w dość przykrych okolicznościach na samym początku książki. Ksawery chce odebrać sobie życie, natomiast nasza główna bohaterka ma problemy w związku i tak naprawdę chce dowiedzieć się od swojego chłopaka, co się dzieje i być może nakryć go na zdradzie. Dość skomplikowana sytuacja związkowa. No i tak się składa, że spotykają się w jednym miejscu. Ona siedzi i płacze, a on przychodzi, żeby odebrać sobie życie i tak cała akcja się zaczyna. A jak możecie się domyślić, na początku książki nie dojdzie do, do tego samobójstwa, ponieważ Ksawery musi pomóc naszej głównej bohaterce w tej jej tajnej misji, którą ma do zrobienia i w odnalezieniu Marcina, czyli właśnie jej chłopaka. I tak naprawdę tyle mogę Wam powiedzieć, bo nie chcę więcej zdradzać. Po prostu od samego początku obserwujemy gdzieś tam ich potyczki przez całą noc, przemieszczają się z miejsca do miejsca, szukają, obserwują, szpiegują. I wiecie, wszystko jest tutaj potraktowane dość luźno. Podejście w ogóle Ksawerego do śmierci jest bardzo ciekawe, bo na początku można powiedzieć, że bardziej poznajemy właśnie naszego głównego bohatera, jego poglądy, jego podejście do tego i dlaczego w ogóle chce odebrać sobie życie. Natomiast jeśli chodzi o naszą główną bohaterkę, to dopiero zagłębiamy się w nią później, gdy Ksawery już ją spotyka, gdy zaczynają spędzać ze sobą czas i dzięki temu poznajemy i jego perspektywę, i jej perspektywę na, na ich własne życia i na sytuacje, które ich spotkały. Więc jest to bardzo, bardzo ciekawe. I wiecie, widzimy tak naprawdę chłopaka, który uważa, że już nie ma po co żyć i który chce w spokoju i skromnie to życie zakończyć. I mamy też dziewczynę, której życie po prostu zwaliło się na, na, na łeb i straciła najbliższą sobie osobę i jedyna osoba, która jej została, też może od niej odejść. I ta niepewność chyba, i ten niepokój, i ten strach o to, że zostanie sama, no doprowadza ją do szaleństwa i robi rzeczy, których na pewno nie powinna była robić i nie chciałaby robić. Ale no traci gdzieś tam ten zdrowy rozsądek. Bardzo dobrze uważam, jest pokazane to, jak takie sytuacje wpływają na człowieka, jak takie sytuacje kształtują młodego człowieka i jak łatwo człowiek może się w tym smutku zatracić i rozpaczy. Do tego też przepięknie ta książka pokazuje, jak, jak przypadek i odnalezienie przypadkowej osoby może zmienić życie. I wiecie, tak bardzo obawiałam się tego, jak wypadnie wątek romantyczny w tej książce, ale pozytywnie się zaskoczyłam. Nie będę Wam tutaj nic mówić, nie będę na nic naprowadzać, natomiast naprawdę wyszło fajnie cała ich relacja. To, co mi się nie podobało i trochę jest dla mnie naciągane, to zakończenie. Myślałam, że pójdzie to w trochę inną stronę. Nie będę mówić jaką, żeby Was też nie naprowadzać. Natomiast jestem trochę rozczarowana zakończeniem. Ogólnie mówiąc, książka wypada naprawdę dobrze. Nie jest to nic nadzwyczajnego, nie zrozumcie mnie źle. To nie jest też jakoś niesamowicie napisana książka, niesamowicie rozwinięta. To jest jedna noc z życia naszych głównych bohaterów, e, opisana w bardzo młodzieżowy sposób, w bardzo lekki. Jest tutaj dużo żartów, dużo slangu, dużo takich jakichś młodzieżowych sytuacji, które, z którymi nie do końca się utożsamiałam, bo jestem już starsza. Ale naprawdę była to bardzo fajna młodzieżówka. I będzie to ta młodzieżówka, którą będę wspominać z uśmiechem na twarzy i którą mogę Wam polecić, jeżeli e, chcielibyście poczytać o tematach bardzo ciężkich, ale przedstawionych w sposób bardzo luźny, niekiedy żartobliwy, ale wciąż poważny, no to to będzie dobry wybór. E, pozytywnie się zaskoczyłam. Realnie nie spodziewałam się, że, że będzie to taka fajna i taka naturalna i prawdziwa książka. Oczywiście patrzę na nią jak na młodzieżówkę, tak? I, i do innych młodzieżówek ją porównuję, więc tak, polecam. Naprawdę, Mateusz Cieślik, zrobiłeś fajną robotę. No i to, że w Bielsku się cała akcja toczy, świetna sprawa, bo byłam w Bielsku niedawno, <laughs> dzisiaj, godzinę temu. Więc tak, to w sumie tyle, jeśli chodzi o książki, które skończyłam. A nie, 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 moi drodzy, nie wszystko. Bo jeszcze skończyłam jedną książkę. I gdzie ona jest? <laughs> Powiedzcie mi, gdzie ona jest. Skończyłam również Tajemnica domu Uklejów Anety Jadowskiej. Mega przyjemna e, historia, mega cozy kryminał. Nasza główna bohaterka Nina dostaje w spadku dom. No i przeprowadza się do niego. Okazuje się, że jest to dom bardzo stary, dom zniszczony. Ale też jest to dom, który ściąga na Ninę bardzo dużo nieszczęść, między innymi awarie, włamania, trupa i różne tego typu e, sytuacje, więc nie jest kolorowo. I Nina wraz ze swoimi przyjaciółkami i kilkoma innymi osobami z, z okolicy próbują dojść do tego, co się dzieje, kto tu jest winny i czego ten ktoś szuka. Naprawdę mega fajna książka, bardzo dobra zabawa, przepięknie przedstawiona przyjaźń kobiet. Naprawdę jest to coś wspaniale tutaj ukazanego, to miłość między tymi kobietami, to wsparcie. Świetnie się o tym czytało. No i oczywiście styl Anety Jadowskiej niezastąpiony, humor, relacje bohaterów. Naprawdę świetnie się bawiłam. Wpisałam jej chyba trzy osiemdziesiąt pięć gwiazdki, ale jak teraz o niej tak mówię, to dam jej cztery. Zmieniam na cztery, bo naprawdę była świetna. Zaczęłam też, słuchajcie, Paderborna, czyli drugą część, um, dru-, drugą część Langera Mroza. No nie, niewiele mogę Wam na razie powiedzieć, bo jestem chyba w drugiej godzinie audiobooka, ale no bawię się świetnie. Teraz obserwujemy losy naszych bohaterów bardziej właśnie z, ze strony, z perspektywy Paderborna. Oczywiście są tam te osoby, które znamy z pierwszego tomu. Gdzieś tam to jest dalej pociągnięte, natomiast pojawia się nowa sytuacja, nowa zagadka do rozwiązania i jestem bardzo ciekawa, w jaką stronę to pójdzie i co tam się wydarzy. Wiem, że ma być jakiś ogromny plot twist z tego, co mi Karola mówiła, więc już nie mogę się go doczekać. Tak, to tyle. I dzisiaj myślę wieczorkiem sobie zacznę Przypadek Rachel, ale to będę o tej książce Wam powiem już po prostu w następnym vlogu bądź w podsumowaniu miesiąca, o ile uda mi się ją przeczytać. Dajcie mi koniecznie znać, co teraz czytacie, co tam u Was i czy czytaliście któreś z tych książek, które Wam tutaj pokazywałam. W sumie nigdy nie reklamuję tu mojego Instagrama i TikToka, więc zapraszam Was na mojego Instagrama i do dołączenia do kanału nadawczego, bo tam codziennie piszę Wam jakieś głupotki i wysyłam bardziej prywatne rzeczy. I też zdradzam Wam szybciej, jakie filmy będą na kanale, kiedy i tak dalej. A na TikToku teraz prężnie działam i staram się dodawać jednego TikToka dziennie. No a dla tych, którzy już naprawdę nie mogą beze mnie wytrzymać, jest Snapchat. Nie no, żartuję. Wiem, że pewnie możecie beze mnie wytrzymać. Natomiast, natomiast na Snapchacie już totalne głupoty gadam, czyli wszystko, czego nie, nie mówię tutaj, czego nie mówię na Instagramie, na TikToku, tam sobie po prostu różne moje przemyślenia nagrywam i z Wami się nimi dzielę. I wszędzie mam nazwę getbooky. Na TikToku chyba jest przez dwa y. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!